Cześć, z tej strony Paweł. Witam Was ponownie w tej niesamowitej inwestycji. Przenosimy się do sypialni. Sypialnia jest to miejsce, gdzie przeważnie odpoczywamy. Natomiast w tej sypialni znajduje się także mini biurko, gdyby była potrzeba chwilę popracować. Szuflady Avante Hue tylko po to, żeby wykorzystać niewielką e, przestrzeń do minimum. Obok mini biurka znajduje się komoda. Inwestorzy zdecydowali się na bezuchwytowe otwieranie połączone z cichym zamykaniem. Tu wszędzie królują szuflady Avante Hue w kolorze białym, idealnie dopasowane do lakierowanych frontów w tym samym kolorze. Za moimi plecami piękna komoda, minimalistyczny styl, bez uchwytów, bez ostrych krawędzi, otwierane na push, a także dodatkowo wypełnienie szklane, tylko po to, żeby podkreślić charakter tego mebla. Znajduje się w drugiej sypialni. Inwestorzy postawili także na szuflady Avante Hue z wypełnieniem szklanym. Szafka pod telewizorem zawiera trzy szuflady, pojemne szuflady z dużym obciążeniem. A za moimi plecami znajdują się duże drzwi, które skrywają tajemnice. Jeżeli chcecie zobaczyć, co tam się znajduje, zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka, a także do subskrybowania naszego kanału na YouTube. Cześć!